Siemaneczko widzowie, witam was we vlogu. Jak widzicie, na śniadanie już była, była normalna rzecz do jedzenia, bo skończyłem już wyzwanie i jeden kilogram tłuszczu challenge. No i to będzie vlog z życia. Dzisiaj w planach jest odwiedzić lumpa, zjeść kepsa i aktualnie jedziemy do sklepu. No i co? No i tyle, zobaczymy, jak to wyjdzie. Witam widzowie, jesteśmy po zakupach. Dwa razy byłem w sklepie, żeby kupić te spodnie, ponieważ raz myślałem, że są złe, za drugim razem były dobre. I teraz zmierzamy do Majbaszka i jedziemy dalej na, nagrywać dla was vloga. Co jeszcze chciałbym polecić, jak widzicie, jest long sleeve Newcastle dwudziestoletni od kolegi, jego socjale wam podam w opisie. Mój dobry ziomo, naprawdę polecam. Bezproblemowa wysyłka, wszystko fajne ciuszki ma. Także no, idziemy do Majbaszka i widzimy się zaraz. Jedziemy aktualnie na lumpa. I mean kebab. O, kebabik. Witam widzowie. Jesteśmy już po zjedzeniu kepsa, jak widzieliście. Duży, sporawych rozmiarów. Jak mierzyłem go palcami, no to z czterdzieści pięć centymetrów wyszło, może pięćdziesiąt. Cena trzydzieści złotych. Miesiany, miesiany wziąłem. O, pies szczeka, to nieważne. No i tak, lokal ładny. Lokal ładny, naprawdę, w środku przyjemny. A co do samego kebaba, jest ok. Mięska było trochę. Tortilla wysmażona. Także ja nie mogę narzekać. Daję osiem albo osiem i pół, bo jedna z kelnerek czy tam tych kasjerek była dosyć ładna, więc osiem i pół. Niech będzie na zachętę.
No i co? No i taka jest moja ocena tego kebaba. On tam gdzieś dalej jest, minęliśmy go. No i do potem. Po kebabiku trzeba było się czegoś napić, o, bo zero kalorii. No i co? Nawet dobre. Jakaś fajna niunia na tym jest. To no, no to tyle. No i witam ponownie dzisiaj, znaczy teraz trening na siłowni. Coś mi zatkało w uchu. Teraz trening na siłowni, nogi dzisiaj. Czekamy na kolegę, bo oczywiście jest spóźniony. No jakieś tam przebitki z treningu też wam dam. Ja nie brałem statywu, żeby ludzie nie myśleli, że prezydent przyjechał nagrywać film. Tylko jakiś zwykły no-name. No także widzimy się na siłowni. Witam. Powrót z siłowni. Niestety, jak widzieli, jak widzieliście, nie nagrałem zbyt dużo. Dalej wracamy po kontuzji. No i co? No i tyle. Teraz do domu zjeść coś, opierdolić i przygotować się do dnia jutrzejszego. O, Radom nocą. Śliczny jest. Mam nadzieję, że nikt mnie nie napadnie. No dobra, do jutra. Albo coś może dziś jeszcze nagram. No i na kolacyjkę dwie tortille z mięskiem, serem, szynką i jajkiem. No, tak się to prezentuje. No i coś na YouTubie się obejrzy teraz. Witam widzów jeszcze na wieczór. Godzina pierwsza. Kładziemy się spać, jeszcze się chwilę poroluję. No i co, kolacyjka wleciała, super. No i mam nadzieję, że taki vlog wam się podobał. Z całego mojego dnia. Łapka w górę, jakiś subik, bo więcej takich filmów będzie, gdzie będzie moją mordkę widać. No i co no. Trzymajcie się, miłego dnia, wieczoru, popołudnia, czegokolwiek. Cześć, baja, yo.